Panie i panowie, nadszedł czas na recenzję w audycji Gramy na Maxa. Łapiemy za Tekkena 7, tak długo wyczekiwaną grę przeze mnie i wszystkich fanów bijatyk. A że w tym roku, to jest bardzo dziwny rok, ja rozumiem, Call of Duty wychodzi co roku, FIFA wychodzi co roku, Need for Speed z przerwami, ale co roku, Assassin's Creed to samo, ale na bijatyki musimy czekać i to bardzo, bardzo długo, Mortal kilka lat.
A w tym roku mieliśmy Injustice 2.
Już mieliśmy Injustice, teraz Tekken 7, a we wrześniu będziemy mieli jeszcze Marvel vs.
Pokken Tournament jeszcze będzie.
Capcom. O poważnych rzeczach rozmawiamy w tej audycji.
Ale Pokken to jest taki Tekken w sumie, więc...
No, prawie, prawie, prawie. Dlatego razem z Hubertem i Mateuszem Zdanowiczem chcemy dzisiaj zmierzyć się z Tekkenem. Tak, Marvel vs. Capcom 4 jeszcze we wrześniu, dokończę tylko zdanie sprzed chwili. Tekken 7 wylądował w naszych konsolach. Dzięki uprzejmości firmy Cenega możemy w niego zagrać już przed premierą. Premierę miał 2 czerwca, czyli w piątek. Panowie, zacznijcie w takim razie, bo mamy zdania bardzo mocno podzielone na temat tej gry. Ja jestem wielkim fanem Tekkena, grałem we wszystkie części i dla mnie to był powrót do PSX-a, czyli do pierwszego PlayStation, kiedy wkładaliśmy do konsoli Tekkena 3 i przechodziliśmy po kolei wszystkimi postaciami, żeby odblokować Tekken Ball Mode, a potem Gona. Tak dobrze bawiłem się w Tekkenie 7. Naprawdę gra mi się bardzo podoba.
Ja grałem w wszystkie części za wyjątkiem dwóch pierwszych. Wszystkie pozostałe mam odnotowane na swoim koncie.
Okej?
Grałem jeszcze w salonach gier i Tekken 7 jest oczywiście rozwinięciem, kolejną częścią cyklu, która nie wnosi za dużo nowego. ego.
No a co byś chciał, żeby wnosiła nowego? To by nie był Tekken i wszyscy by narzekali i nikt by go nie kupił.
Nie, nie, nie. Już tłumaczę, o co chodzi, bo to nie jest kwestia narzekania. Ostatnią częścią cyklu do Tekkena 7 był Tekken Tag Tournament 2 z 2012 roku.
Tak. Tak jest.
To była gra, która przeszła trochę bez echa, niesłusznie, z racji tego, że nie posiadała trybu fabularnego, ale poza tym miała ogromną ilość postaci, no i oczywiście walki w dwójkach, tak zwane walki tagowe.
A to jest bardzo popularny tytuł, także turniejowo.
Bardzo, oczywiście, że tak, tylko chodzi o same, wiesz, Tekkeny, o to, że to był jednak nie do końca tak dobrze sprzedający się Tekken.
Bo seria Tag Tournament jest bardziej niszowa, bo jest trudniejsza po prostu.
Może nie do końca sprzedający się.
Musisz więcej zapamiętać postaci i tak dalej, ciosów.
To prawda, to prawda.
Dokładnie tak.
Natomiast wydaje mi się, że po niezłej klapie z Tekkenem 6, gdzie balans postaci był tak schrzaniony, że nawet kolejne update'y nie dały rady tego naprawić, o trybie fabularnym nawet nie mówmy, Tekken Tag Tournament 2 był najlepszą częścią po Tekken Dark Resurrection na PlayStation 3 i PSP.
Zdecydowanie tak i taki właśnie miał odbiór, tylko że przeszedł bez echa chyba z racji tego, że Tekken 6 trochę, no generalnie był słabą grą, był kiepską grą, był nieudanym Tekkenem.
Tak. Dlatego wszyscy grali w Dark Resurrection i Tekken Tag Tournament 2. No i wszyscy czekali także na Tekkena 7.
Dokładnie.
Widzieliśmy już mnóstwo turniejów się odbyło w tę grę, a gra dopiero w piątek pojawiła się w sklepach.
To dlatego, że Tekken 7 od 2015 roku jest dostępny na automatach w Japonii.
Tak jest. I panowie, opowiadajmy o tej grze, bo ja to mam 1000 słów do wypowiedzenia i tak naprawdę nie wiem, od czego zacząć, więc może tryb fabularny, tryb, na który nigdy wcześniej byśmy nie zwrócili uwagi, gdyby nie rewelacyjny tryb fabularny w Mortal Kombat 9. Tak mi się wydaje, że on tak naprawdę przetarł wszystkie szlaki, bo poprzednie tryby fabularne, na przykład w Tekkenie 6, gdzie chodziło się w 3D, To takie niby Fighting Force, niby beat'em up, coś dziwnego.
Nie no, ten tryb fabularny w Tekkenie 6, gdzie jakieś przedmioty lewitowały nad ziemią, no to było jakiś taki po prostu dodatek sklecony na kolanie.
Tak.
Natomiast tryb fabularny w Tekkenie 7 to jest historia, która była oczywiście opowiadana w zwiastunach, czyli bezpośrednio konflikt pomiędzy Kazują Mishimą a Heihachim Mishimą, którzy w tym momencie oprócz tego, że walczą o wpływy w swojej własnej korporacji, to również o wpływy nad światem.
Tak jest. Tak jest.
Myślę, że wszyscy będą wiedzieli, jak kończył się Tekken Tag Tournament 2, tudzież jak kończył się jeszcze wcześniej Tekken 6,
I najlepsze jest to, że to jest mało ważne, bo tak naprawdę nie musicie nic wiedzieć na temat.
ponieważ gra wam wszystko przypomni.
Po pierwsze, gra wam wszystko przypomni, a po drugie, Mateuszu, fajne jest też to, że bierzemy udział w filmach, które miały miejsce w poprzednich częściach.
Tak jest, to jest fajne.
To jest smaczek dla fanów, ale jak zobaczyłem film z Tekkena 4 i z trójki też był film tam?
I z trójki. Tak mi się wydaje, że był.
W fabule? Nie przypominam sobie. Pamiętam z czwórki na pewno. Walka Kazuyi z Heihachi i wpadają nagle Ganjaki.
A, to jest czwórki. Okej, myślałem, że ten właśnie jest z trójki.
Tak, i no właśnie, i wtedy bierzemy udział w tym filmie, bo my będziemy pokonywać kolejną hordę Ganjaków. To jest naprawdę niezłe, co sądzisz o tym, Mateuszu?
Sądzę o tym, że przede wszystkim tak, to jest bardzo fajny dodatek, bo to, co wcześniej oglądaliśmy w poprzednich Tekkenach, możemy teraz przeżyć, rozegrać, więc to jest fajne urozmaicenie. Natomiast warto też powiedzieć, że to jest najbardziej filmowy Tekken, jeżeli chodzi o tryb fabularny, bo tak jak mówicie, szóstka to nie był tradycyjny story mode w żadnym wypadku i teraz postawili jednak, jeżeli chodzi o gameplay, bardziej klasyczne podejście, czyli po prostu bijatyki 3D. Natomiast właśnie jeżeli chodzi o samo prowadzenie fabuły, narracji i tak dalej, to jest już takie bardziej widać te wpływy gier NetherRealm, czyli Injustice i Mortal Kombat, bo jest to strasznie filmowe, są cutscenki nieraz bardzo długie, dłuższe niż walki. I akurat sama fabuła mi się podoba o tyle jej przedstawienie, że to jest taki japoński film klasy B albo C nawet.
Tak.
Jest strasznie takie, nie umiem znaleźć polskiego słowa, cheesy to wszystko i takie bardzo, bardzo takie jednocześnie śmieszne, absurdalne
Aha. To prawda.
Klasycznie tekkenowe po prostu.
i bardzo fajnie się to ogląda, tak. Mhm.
Tak jest.
Heihachi odbijający rakiety kopniakami.
Wydaje mi się... Dokładnie, to jest element, na który bardzo zwróciłem uwagę. W ogóle mam wrażenie, że tryb fabularny Tekkena 7 nawiązuje bezpośrednio do Mortal Kombat 10, ponieważ w dziewiątce mieliśmy po kolei każdą postać, która miała swoją historię.
I całą serię Mortala pierwszych trzech części opowiedzianą za pomocą trybu fabularnego, co było genialne dla fanów Mortala.
Oczywiście, ale chodzi mi o to, że w dziesiątce mieliśmy czwórkę postaci, dookoła których kręciła się fabuła.
Tak.
Tak, w trybie fabularnym Tekkena 7 jest Kazuya, Heihachi, Claudio, nowa postać, który jest... Kurczę, w tym momencie zapomniałem. Formą księdza, za chwilę o tym powiem.
Okej.
Jest Włochem, jest Nina Williams, jest Lars i jeszcze jedna postać, o której jak zwykle zapomniałem. A, i oczywiście pojawia się tam również postać z Street Fightera 2, 4, przepraszam, 5, z każdej części, Akuma.
Akuma.
4 i 5, tak.
Dokładnie, Akuma.
Akuma, tak jest. Mhm.
I który tam gra, powiedzmy, epizodyczną rolę, ale nie do końca, z racji tego, że jest to jednak postać, która stara się zamieszać mocno, szczególnie w konflikcie pomiędzy Kazują a Heihachim. Generalnie cały story mode polega na tym, że zarówno obserwujemy wątki tego, jak wygląda sam konflikt pomiędzy dwoma głównymi bohaterami, tudzież antybohaterami Tekkena 7, tak również mamy perspektywę dziennikarza i wtedy oglądamy animowane przerywniki, które są zrobione w technice 2D, mocno komiksowe. Dziennikarz opowiada o tym, jak, no oczywiście jego historia jest dosyć personalna, ponieważ hasłem przewodnim gry jest to, że wojna nic nie znaczy, chodzi tylko o jakieś tam pojedyncze elementy, to tam w takim bardzo dużym przybliżeniu. Natomiast dochodzi do momentu, w którym ten dziennikarz dowiaduje się coraz więcej faktów i ostatecznie kończy się to przedstawieniem historii rodu Mishimów szerzej po prostu publice. Jeśli chodzi o tryb fabularny, to ja ukończyłem go w jakieś 4 godziny.
Bardzo krótki jest.
Jest bardzo krótki, jest zdumiewająco krótki. Mamy do dyspozycji początkowo 3 tryby trudności, jednogwiazdkowy, trzygwiazdkowy i pięciogwiazdkowy. I ten, który jest zalecany, który ma 3 gwiazdki, jest naprawdę bardzo trudny. Jest zadziwiająco trudny, szczególnie dla niedzielnego gracza, do którego rzekomo tryb fabularny był nastawiony, z racji tego, że Tekken sam w sobie jest dosyć hardkorową grą i wymaga wielu godzin przy padzie i przy telewizorze po to, żeby wyrobić sobie zasady.
Ale ty teraz ktoś powie, ale przecież Tekken to jest nawalanie w przyciski, o co ci chodzi, Hubert?
No i właśnie jeśli chodzi o tryb fabularny, jeśli ktoś chce maszować, czyli wciskać te przyciski szybko, to nie ma szans tak naprawdę go ukończyć, nawet jeśli mówimy o tym najprostszym elemencie jednogwiazdkowym.
No nie jest.
Ale tutaj warto też wspomnieć a propos tego poziomu trudności, że jest taki ciekawy dodatek i to się nazywa Story Assist. I mamy tu tak, że wciskamy jeden przycisk i potem tylko kolejny, żeby wykonać jakieś predefiniowane ataki specjalne.
<laughs> Tak jest.
Nie musimy wykonywać kombinacji ciosów. I to jest taki ukłon właśnie w stronę takich graczy, którzy może nie są zbyt doświadczeni.
Jest to bardzo duży plus.
Panowie, ja myślę, że w ogóle tryb fabularny możemy podsumować jako takie 5 na 10, 6 na 10 i nic więcej.
Nic więcej, absolutnie nic więcej.
Okej, bo tylko i wyłącznie dodatek i strasznie dużo czasu temu dodatkowi poświęciliśmy.
Dodatek, tylko i wyłącznie. Sklecony na kolanie.
Jeszcze warto wspomnieć, że mamy taki tryb fabularny dla poszczególnych postaci, nie wszystkich, ale dla poszczególnych. To jest w ogóle no totalne jaja to są.
Pojedyncze walki, tak.
To jest jedna walka.
Mamy duety.
To jest dziwne, bo ja wybrałem na przykład Briana Fury i okazało się, że na początku jest jakiś krótki wstęp o Brianie Fury, a potem mamy jedną, jedną walkę, słowem jedną walkę i od razu jakiś filmik. No nie wiem, po co to jest zrobione, ale jest to po coś zrobione.
Nie pamiętam, z kim walczył Brian Fury w swoim duecie, ale pamiętam, że przykładowo była walka Niny i Steve'a i Steve pojawia się w tym samym miejscu, w którym pojawia się Nina, która jest w sukni ślubnej i generalnie każdy z tych duetów, bo to jest jedna walka oglądana z dwóch perspektyw, pokazuje nam historię, jak doszło do tego, że ta dana postać znalazła się w danym miejscu oraz co następuje dalej. I tak naprawdę mam wrażenie, że te poszczególne walki, te duety są w gruncie rzeczy ciekawsze i bardziej zastanawiające niż tryb fabularny.
Ale nie można było tego wrzucić w tryb arcade, tak jak było...
To są chyba wycinki, wydaje mi się, że story mode. Coś im tam nie pasowało, coś się nie zmieściło i dali to osobno.
No właśnie. Ja bym to wrzucił do arcade mode, tak jak to było kiedyś, bo klasyczny arcade mode, czyli przechodzenie kilku postaci, dojście do bossa i napisy końcowe, to też trwa około 6-8 minut,
Klasycznie.
I miały swoją historię taką mini, można powiedzieć.
naprawdę. Tak.
Mhm.
I zawsze każdą postać, którą wybieraliśmy, ona nagle dochodziła do takiego swojego głównego oponenta, tak jak tutaj miał być Steve'a i właśnie Ninę. Tak to kiedyś było w arcade mode i pojawił się fajny filmik i my przechodziliśmy...
No jeszcze w TTT 2.
Tak jest. I przechodziliśmy Tekkena właśnie po to, żeby obejrzeć te filmiki, bo one były takie fajne, naprawdę, ciekawe.
Dokładnie. Ja spędziłem w Tekken Tag Tournament 2 bardzo dużo czasu z racji tego, że chciałem zobaczyć, co się dzieje do końca. A w Tekkenie 7 jest inaczej. Możemy wszystkie filmiki odblokować jednym kliknięciem.
No właśnie.
Jeśli tylko mamy wystarczającą dużą ilość waluty, która pojawia się w grze, wystarczy, że klikniemy przycisk i odblokowujemy wszystkie filmiki z danej części gry od Tekkena 1.
I tak jest, czyli możemy wykupić wszystkie filmy z Tekkena 1, 2, 3, Tekken Tag Tournament 4, 5, 6, Tekken Tag Tournament 2, Tekken nawet Retribution, nie, ten
Revolution?
I
Tak.
Revolution, tak jest.
soundtracki do wszystkich tych gier.
I soundtracki i najlepsze jest to, że tak, i możemy sobie ustawić dowolną muzykę.
Z których można tworzyć presety.
Ja jestem wielkim fanem muzyki z Tekkena, to wiecie, bo od 500 audycji gramy tę muzykę.
Tak, z racji tego, że naszym podkładem zawsze jest melodia Ediego Gordo z Tekkena 3.
Bardzo często, bo nie zawsze, bardzo często.
Bardzo, bardzo.
Ale możecie sobie dobrać na przykład grając w Tekkena 7 muzykę z Tekkena Dark Resurrection, bo czemu nie? Bo na przykład Moonlight Wilderness jest waszym ulubionym utworem. No super.
Tak, to jest ogólnie bardzo fajny prezent dla fanów serii, ale bo wspomnieliście o arcade mode i on w Tekkenie 7 jest skromny, bo
Tak, nazwijmy to prezentem, dokładnie.
I
tak
Bardzo mały.
skraca się do 5 walk.
naprawdę mamy tak 5 walk, czy nawet 4 w niektórych przypadkach.
W TTT 2 mieliśmy 7 walk, z czego mieliśmy dwa elementy takie jakby w miarę kończące grę. 3. Był Heihachi zawsze jako trzeci od końca, potem był Ogr, a na końcu była no, Unknown i Jin Kazama, o ile się nie mylę. Tutaj mamy inne, w ogóle 5 walk i mamy również bodajże Heihachiego i na końcu mamy no, tą postać, o której się jeszcze nie mówi, <laughs> która pojawia się głównie w trybie fabularnym.
Dokładnie. I brakuje mi trochę trybu 8x8, z którego najczęściej korzystaliśmy, gdy wpadali do mnie kumple.
Brakuje go bardzo.
Bardzo go brakuje, gdy wybieraliśmy 8 różnych postaci i po prostu tłukliśmy się po kolei. To było super. Brakuje mi trybu survival, czyli takiego klasycznego trybu, no bo mamy co? Mamy arcade mode, mamy treasure battle, czyli walkę Treasure Hunt, walkę, w której odblokowujemy kolejne skrzynki, zdobywamy naprawdę takie badziewie, które służy do kustomizacji postaci.
Treasure Hunt bodajże.
Ja w ogóle nie jestem wielkim fanem kustomizacji postaci w Tekkenie, bo o ile w Injustice to jeszcze fajnie wygląda. Okej, w Tekkenie też można co jakiś czas zdobyć coś ciekawego, ale pamiętajcie, to jest bardzo japońska gra, więc zdobywanie wielkiego talerza na naszą głowę z pieczonym kurczakiem to jest norma. Po prostu, z pieczonym kurczakiem na głowie.
To jest klasyka. I tutaj dla mnie duży minus Tekkena 7. Mam wrażenie, że modele postaci są żywcem przeniesione z Tekkena Tag Tournament 2. Oczywiście to jest japońska gra i zawsze modele postaci przykładowo żeńskie polegały na tym, że korpus dziewczyny Niny, tudzież Asuki i tak dalej był bardzo, bardzo mały, poza tym nogi były bardzo długie, a buty były po prostu jakieś strasznie szerokie. Miałem nadzieję, że może to się zmieni.
Ale nic się nie zmieniło pod tym względem. Poza tym Unreal Engine 4, który został wykorzystany do produkcji Tekkena 7, jeśli chodzi o walki no bezpośrednio, czyli to, z czego oczywiście Tekken słynie, naprawdę daje radę 60 klatek, świetne efekty, ale w trybie fabularnym, kiedy mamy do czynienia z przerywnikami, które są stworzone na trybie gry, tekstury dają nam po oczach.
Okej. Ale wiecie, kiedy ja ostatni raz powiedziałem wow, kiedy odpaliłem Tekkena?
Grałem wersję na PlayStation 4.
Przy Tekkenie 5. Każdy kolejny Tekken, który był przeze mnie odpalany, było kwitowane jednym zdaniem. Ha, myślałem, że będzie lepiej wyglądał.
Też miałem takie wrażenie.
No, tu jest mały rozwój, jeżeli chodzi o naprawę.
Każdy kolejny... Z siódemką jest to samo niestety.
Mam wrażenie, że Tekken Tag Tournament 2 na PS3, który pojawił się w momencie, kiedy PS3 już odchodziło, to był 2012 rok, tak naprawdę nieznacznie różni się od Tekkena 7. Oczywiście mamy do czynienia z grafiką znacznie lepszą, ale pamiętając o tym, że Tekken Fated Retribution, ponieważ taki tytuł nosi w Japonii, kiedy gra miała swoją premierę w 2015 roku, wygląda jak gra z 2015 roku.
Oczywiście.
Nie ma co się ukrywać pod tym względem.
To prawda. Postaci. Nowe postaci pojawiają się w rosterze, czyli w tym takim...
Claudio jest egzorcystą, przypomniałem sobie.
O, super. <laughs> W tym takim okienku, w którym wybieramy nasze postaci. I kilka nowych. Gigas, czyli taki wielki robot, robotopodobny człowiek.
Którego fabuła, mam nadzieję i wygląda na to, że będzie po prostu rozwinięta, dobrze się nim gra.
Dobrze się nim gra. 50 walk pod rząd nim wygrałem. Nie przegrałem ani jednej.
Nie znamy jego tożsamości.
Tak jest. Mamy m.in. Lucky Chloe. To jest K-pop, tak?
Tak, to jest k-popowa typowo postać.
Mhm.
Nosi na rękach rękawiczki, które wyglądają jak łapki kota. Jest cała różowa, więc...
Jest Katarina. Nie będziemy mówić wszystko o wszystkich postaciach, sami będziecie musieli sobie sprawdzić.
Tak, jest też Shinen, chyba tak się nazywa. To jest ktoś z Arabii Saudyjskiej, wojownik, którym bardzo przyjemnie się gra, chociaż nie jest jakiś super designowo.
To jest coś pomiędzy, mam wrażenie, Dragunowem a Edim Gordo. Ma dosyć mocne kopnięcia, a przy okazji wykorzystuje taką jakby capoeirę.
Ale brakuje kilku postaci i myślę, że będą dodawane potem w DLC. Brakuje m.in. Marduka i to mocno.
Właśnie ciekawe jest to, że w Tekkenie 7, mimo że mamy relatywnie duże grono postaci, biorąc chociażby, nie wiem, Mortal Kombat, nawet XL, albo Injustice, albo nawet Street Fightera 5, przypominamy, że tam była jakaś po prostu bardzo mała ilość postaci, to kiedy spojrzałem na podstawową, bazową ilość no, grywalnych postaci w Tekkenie 7 względem chociażby Tag Tournament 2, to było mi przykro.
36.
Tym bardziej, że na przykład Marduk jest postacią, która jest znana, jest rozpoznawalna i lubiana, na dodatek pojawia się w przerywnikach, nie fizycznie oczywiście, nie będę wam nic więcej mówił, więc tak jakby gra już sam sugeruje, że on powróci, ale go nie ma.
Panowie, sam system walki moim zdaniem jest tylko i wyłącznie lepszy.
Jest fenomenalny, tak jest.
Podoba mi się to. Jest fenomenalny. To jest dobre słowo, bo
To ciekawe, bo ja mam wrażenie, że jest bardziej drewniany niż był.
Jest trochę wolniejszy niż
drewniany
Jest wolniejszy,
był w Tag
może być.
nie jest tak szybki.
Tournament 2 chyba.
To prawda.
Ale mi przywodzi na myśl piątkę bardzo, nie? Bo ja najwięcej grałem w piątkę i bardzo mi się skojarzyło.
Tak. Ja także. Piątkę i w DR-a. Mi także się bardzo skojarzyło z piątką i świetnie, świetnie wykorzystuje się właśnie te takie zakończenia, czyli ten moment, kiedy mamy
Rage mody i rage arty.
takie...
Nowy element.
Kiedy mamy mało energii, możemy odpalić coś na zasadzie takiego super finishera z Street Fightera.
Na zasadzie bardziej X-Raya bym powiedział.
On nie zawsze wchodzi. Może i nawet tak.
Tyle, że X-Raya możemy odpalić wtedy, kiedy mamy naładowany pasek, tak w Mortal Kombat, natomiast tutaj jak już mamy bardzo małą ilość życia, możemy wykorzystać specjalny atak odpalany domyślnie klawiszem R1, który tak jakby przywróci nam możliwość kontynuacji walki, a nawet doprowadzi do zakończenia gry.
A tu jak już umieramy. Tak jest.
Ilekroć grając w Treasure Hunt miałem już taką sytuację podbramkową, w której Rage Art mnie ratował przed przegraną.
Dokładnie, ale mamy też tą drugą opcję, Rage
Świetna sprawa.
Rage Drive.
Rage Drive.
Drive, czyli zaatakowanie, taki combo starter. Na przykład u Briana mi się to strasznie podoba, on bardzo mocno uderza taką postacią o ziemię, ona leci w powietrze i możemy rozpocząć żonglowanie tą postacią w powietrzu, ona jeszcze potem raz się odbija od ziemi, to jest naprawdę, naprawdę bardzo przyjemne i daje duże pole do popisu. Takie combo startery to jest super nowość moim zdaniem i będzie na pewno ekstra, ekstra wykorzystywana. Chyba nie warto mówić nic o balansie postaci, bo jak wy będziecie tego słuchać i oglądać to za jakiś czas, ten balans będzie już inny, a potem jeszcze inny, a potem jeszcze
Tak.
Są postacie, które są na ten moment, mam wrażenie, niegrywalne i są takie, które są przegięte.
inny. Przegięte. To prawda i zawsze tak jest i to będzie po prostu poprawiane.
Zupełnie zwyczajne.
Online, panowie, udało mi się połączyć.
A propos online mi się nie udało połączyć. Na PS4 jest bardzo dużo problemów i wielu użytkowników PS4 właśnie ma problemy z połączeniem się w ogóle z grą.
Okej.
Mi się udało tylko przed premierą zagrać parę meczów. Natomiast jeszcze na to ponarzekacie, ale ja chcę powiedzieć, że wielki plus, jeżeli chodzi o online, to jest tryb turniejowy, który przygotowali twórcy. Możemy sobie w bardzo wygodny sposób tworzyć turnieje amatorskie. Jest przygotowana drabinka od razu i wszystko, i wszystkie zbędne opcje są jakby dezaktywowane automatycznie i to będzie bardzo, bardzo fajne w amatorskich turniejach sieciowych.
Tak jest.
I to jest rzecz, którą bardzo chciałbym sprawdzić, ale nie mogę, ponieważ podchodziłem do trybu online od wczoraj łącznie 7 razy na PS4.
I to jest problem na PS4, na Xboxie i na PC tak działa.
Nie byłem w stanie się połączyć
Tak jest.
Niestety.
z zawodnikiem. Za każdym razem, kiedy ktoś mi wyskakiwał, to były pojedyncze osoby, a podejrzewam, że Tekken sprzedał się już w setkach tysięcy egzemplarzy.
Tak jest.
No nie byłem w stanie zagrać nawet ani jednego meczu. To jest straszna sprawa.
No właśnie. No właśnie.
A Namco przez cały czas chwaliło się udoskonalonym trybem sieciowym, właśnie również czatem tekstowym oraz czatem głosowym w trakcie gry, więc to są elementy, których do tej pory w Tekkenie nie było. Wróćmy jeszcze do trybu Treasure Hunt dla pojedynczego gracza, ponieważ to jest novum, ale bardzo przyjemne.
Tak, ciężko odłożyć pada grając w to. Po każdej walce...
Pomyślałem sobie, że będę grał do momentu, w którym po prostu padnę po raz pierwszy i wtedy nie będę kontynuował.
Mhm.
No i tak się złożyło, że nabiłem rangę 10 dana i 52 winy miałem i dopiero wtedy stwierdziłem, nie basta, bo to już nie mogę. 2 godziny pod rząd biłem Kazuyą przeciwników, zdobywając nowe elementy i pieniądze.
Tak jest.
Na dodatek te pieniądze się kumulują. To jest bardzo dobra odpowiedź na drabinki z Mortala.
Dobra, no tak, znaczy...
No i inne podejście do
I tak i nie, i
Na pewno
tematu, tak.
inne.
wciągające strasznie to jest.
Na pewno wciągające,
Wciągające, to prawda,
Tak można
dokładnie.
to prawda.
powiedzieć.
Nie trzeba, że tak powiem, manewrować pomiędzy tymi.
Zdobyłem ananasa na przykład i no, No wiadomo, nie chciałem go, ale <laughs> zdobyłem ananasa.
Drabinkami. <laughs> Ale zdobyłeś. Dobrze, panowie, czas na podsumowanie. Pozwólcie mi na szybko, bo pewnie ja wystawię najwyższą ocenę z was wszystkich, takie mam wrażenie.
Jasne. Okej.
Tekken 7 nie zachwyca graficznie, jest naprawdę ładny graficznie, ale nie zachwyca graficznie.
To się zgadza.
Muzycznie to jest naprawdę wysoka klasa i bardzo mi się to podoba.
Jak zwykle.
Dźwiękowo również jest rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o sam system walki, naprawdę jestem onieśmielony tym, co dzieje się na ekranie i nie mogę odłożyć pada. Tryby są nowe, kilku zabrakło, ale wydaje mi się, że to wystarczy. W sensie nie jest tak mało jak w Street Fighterze, nie jest tak dużo jak w innych mordobiciach. Dla mnie to jest naprawdę gra i tak wypełniona mocno po brzegi. Super prezent, jeżeli chodzi o muzykę z każdego Tekkena i filmy z każdego Tekkena. Bardzo mi się to podoba, dlatego chciałem dać 9 na początku, ale po rozmowie z wami dzisiaj na antenie daję 8. 8 na 10 ode mnie.
Okej. No, Mateusz, ty pierwszy.
To tak jak ja może dodam tylko do tego, co Paweł powiedział właśnie, że oprócz tego, że to wszystko to, co powiedziałeś, to jeszcze powiem, że podoba mi się bardzo właśnie story mode, mimo wszystko, mimo tych wad, mimo poziomu trudności, bardzo przyjemnie mi się to oglądało, bo cutscenki tak naprawdę są najlepsze, mogłoby tam nie być walk tak naprawdę.
Tak jest.
No ale też fajne są takie niuanse, dodatki do stylu walki są trochę inne kontry i tak dalej, o tym dużo można by mówić, ale dla mnie to też, bo wystawiłbym 9, gdyby nie to, że nie mogę grać po sieci. Nie chcę jakby wystawiać niskiej oceny, bo to może nie być problem za parę dni, nie?
Tak.
Więc trochę dziwnie bym się z tym czuła. Street Fighterowi 5 dałem 7, <laughs> więc naprawdę, jeżeli chodzi o sam gameplay, z Tekken 7 to jest 8 na 10.
Okej.
Jeśli chodzi o mnie, to to, że nie mogę w kilka już dni po premierze pograć w grę sieciową, jest dla mnie strasznym błędem. Mam wrażenie jednocześnie, że jeśli chodzi o Namco, oni bardzo śpieszyli się z wydaniem gry z racji tego, że już przez długi czas Tekken 7 był w różnych miejscach pokazywany i był dostępny. Sam grałem w niego już jakiś rok temu. Natomiast nie mogę zagrać po sieci, to jest jeden minus. Drugi minus jest taki, że tryb fabularny zupełnie mnie nie wciągnął. Skończyłem go tylko i wyłącznie dlatego, żeby go ściągnąć.
Ale to dodatek.
No, musiałem na dodatek w finałowych walkach zmienić poziom trudności z tego domyślnego na ten łatwy, bo po prostu nie dałem rady. Było tak bardzo hardkorowo trudno. I na dodatek to nie jest taka walka w stylu wiem, że poprawię swoje umiejętności, będzie lepiej, tylko ona momentami bywa naprawdę tak bardzo randomowa, tak bardzo nieprzewidywalna i nierówna, że człowiek się tylko i wyłącznie denerwuje i frustruje. Dla mnie Tekken 7 zasługuje na ocenę taką jak w tytule gry. 7. Gra wypuszczona przedwcześnie, miałem nadzieję na więcej, mówi się, że to jest król bijatyk. No nie wrócił na tron, tylko wrócił na stołek dla mnie na ten moment i będę czekał na rozwój sytuacji. Na ten moment mam ochotę wymienić grę, którą kupiłem sobie sam za swoje pieniądze.
Szybko, nie ukrywam. Ja będę grał bardzo długo. Bardzo, bardzo długo, bo Injustice na chwilę odkładam na bok i Tekken 7 dla mnie jest teraz królem bijatyk na chwilę obecną.
A i właśnie jeszcze jeden plus. Tekken 7 jest świetny pod względem wbijania trofeów. I możecie wbić platynę w dosłownie kilka godzin, kilka dni.
Tak, szybko się to robi. Kilka dni. Prostych takich, no.
No tak, łatwa rzecz.
Czyli 7,5 od Gramy na Maxa, chociaż ja bym powiedział 8 minus bardziej, bo były dwie ósemki.
Ja bym powiedział 7,5.
Niech będzie 7,5, nie mamy minusów, Gramy na Maxa, tym mendo. Dobrze, 7,5 od Gramy na Maxa. Dziękujemy Cenedze za dostarczenie gry do recenzji. Moim zdaniem warto. Moim zdaniem warto, bo to kolejny Tekken i to Tekken, który naprawdę się udał.